Wchodzimy do drogi i już widać wały stare, w tej chwili zarośnięte, ale widać. Zaraz będziemy wchodzić pod górę. No co, wchodzimy pod górę. Tak, to już jest zbiornik. Nie jest tak wysoki jak żelazny most, ani tak wielki, ale tak robi wrażenie i tak. Dobra. To jest ta pierwsza wieża, ta rozwalona. Nie wiem, co tutaj się stało, ale cholera, wybuch był, czy co? Tak czy inaczej, tamten kawałek sobie ładnie wisi betonu. Ech, dobra. Wnętrze. Jak widać, jest tutaj drabina. I właśnie to jest drabina, która łączy tą wieżę z drugą wieżą. I zaraz będziemy szli do drugiej wieży. Dobra, idziemy do drugiej wieży.
Ja lecą po nas. <laughs> Służby specjalne. Zaraz nas dopadną. Gdzie ty jesteś? Pod słońce nie widzę go.
Szkoda, że Luftwaffe moje nie działa. Strzelałbym.
Leci, leci. Dobra. Oj. Idźmy dalej, jesteśmy blisko.
To też jest mało
Nie powstrzymają nas. Definitywnie wody jest mniej. Nie, no słuchaj, odsłoniło się trochę lądu. Kiedyś to było normalnie przejście. A teraz powiedziałbym z 10 cm wody mniej jest niż latem. Dobra, chuj. Ale błoto. Dobra, czekaj, pójdę pierwszy, co? Co? Wszedłem tym bokiem. Nie, naprawdę, wody jest mniej. Ja pierdolę. Dobra. Dobra, ale zanim wejdziemy do wieży, stawię tutaj geocache'a. Nie, bo mnie jeszcze tutaj nie było. Co? Schodzę? Zła rura. Jest trochę. Ale te drzwi są jebitne.
Tam jest światło na
Jest światło?
No.
A gdzie ty jesteś tutaj?
Drugiej strony.
Czekaj. Z tej też się da przejść.
Dawaj tu.
Idę, idę. No, dobra, chuj, nie przejdę tędy.
U siebie nie widziałeś światła, a tu jest.
Słucham?
Tam u siebie nie widziałeś. No ale zobacz.
Okej. Oczywiście jest światło. Wiesz co?
No nie wiem.
Daleko tam to światło jest?
A ja wiem.
No. Tymi rurami pewnie szedł cały syf do zbiornika. No są. No słuchaj, wziąć takie rury tutaj, przetransportować na dół, to pewnie nie lada wysiłek był. Obiekt nie jest pilnowany, więc od czasu do czasu ktoś tutaj zaglądnie. Nie jest pilnowany. Widzisz, nie ma ogrodzeń, nie ma nic. Można sobie wchodzić. To jak myślisz, ile jesteśmy pod ziemią? 6 metrów więcej?
Ale światło to jest na... To
Niemożliwe, żeby to było tak blisko. Tamto wyjście, druga wieża.
No by cholera za blisko. Szkoda, że na ścianach nie ma metrów podanych. Mówię, szkoda, że na ścianach nie ma metrów podanych, nic takiego. Co to? Biszczak karp. Zając dziadek. O, tutaj coś jest jeszcze napisane. Masalski Urbanik. Wodę słyszę. Cieknie sobie stąd. No. Cieknie sobie woda. Uff, długi ten tunel, kurde. I co to, drzwi? Okej. Okej.
Nie wiem, czy to gdziekolwiek dalej wychodzi, ale raczej nie.
Okej, koniec tunelu.
To jest zamknięte.
Ja byłem przekonany, że te tunele się łączą.
Nie, to jest zupełnie gdzie indziej.
Zobaczymy, jak to wygląda. Za jakiś czas zapalałem świeczkę na tej trasie. To wygląda mniej więcej tak. Około 20 świeczek zapaliłem.
Co, idziemy do...
No, wracamy chyba. Myślałem, że ten tunel będzie łączył się z drugim tunelem. Ten drugi tunel, cholera wie, gdzie on jest. On w takim razie, ten co wchodzi przy tamtej rozwalonej wieży, to tamten chodziło. Tylko że...
Może to tamten na pewno.
No tamten, tylko że tamten to jest, z tego co widziałem, niedostępny. Czyli wyjście z tego tunelu jest gdzieś w lesie.
O!
Szczerze mówiąc, nie orientuję się, w którą stronę szliśmy. Czy Polkowic, czy Lubina. Końcówka? Dobra, pierwsza świeczka, którą zapaliłem. I tam są pozostałe. Jeszcze raz, jak to wygląda z tej strony. Szkoda, że nie ma większego zoomu. Ale tak czy inaczej, długość tunelu robi wrażenie. Lecimy do góry. Mówię, cały czas słychać, jak woda się przelewa. Mówię, ten jeden tunel, który jednak nie łączy się z tamtą wieżą. Nic, no nie? Koniec. Dobra, lecimy. W takim razie. Dobra. Czas stąd spadać do góry. Jesteśmy gdzieś tak swoją drogą 10 metrów pod ziemią. Czyli ta wieża była 10 metrów wyższa, niż ją widać w tej chwili.
Powoli, kurwa.
Nie jestem pewien, czy te gumowce tu były w lipcu. Ja na górze byłem, to pewnie nic się nie zmieniło. Czas wracać. No dobra, to co, podziemia zwiedzone. Przynajmniej jeden tunel. Drugi nie wiadomo, gdzie się znajduje. Tyle, wracamy.